Cześć wszystkim. Dzisiaj co nieco będzie o nawożeniu mojego akwarium. Dla przypomnienia yy, wspomnę, że jest to akwarium na bazie ziemi ogrodowej. Oświetlenie to belka yy, własnej roboty trzydzieści dziewięć watów w Power L E D-ach. Barwa osiem i pół tysiąca i sześć i pół tysiąca kelwinów oraz yy, diod, kilka diod White Full Spectrum. Filtracja yy, to filtr Unimax dwieście pięćdziesiąt oraz yy, Eheim dwieście pięćdziesiąt Eco Pro prawdopodobnie. No i co? No, standardowo zrobione akwarium na bazie ziemi ogrodowej. Ziemia ogrodowa zmieszana z gliną. Kilka dodatków w postaci kapsułek nawozowych. I jakoś tam hula. Jak ja prowadzę ten zbiornik? Ten zbiornik od samego początku jest zalany wodą z filtra odwróconej osmozy. Woda ta została zmineralizowana na początku mineralizatorem Hydro S. Później miałem krótki okres, jak mineralizowałem tą wodę mineralizatorem Hydro zero pięć, zero łamane na pięć, tak? A teraz obecnie już od trzech podmian jest woda do podmian mineralizowana mineralizatorem Seachema, seachem Equilibrium. Troszeczkę odstawiłem ten mineralizator, praktycznie kupiłem największą puchę, jaka jest, i może zużyłem z jedną czwartą tej puszki i odstawiłem go na bok z powodu zbyt wysokiego potasu. Zbyt wysoki potas naprawdę mi bardzo przeszkadzał, bo nawoziłem wcześniej poprzednią, poprzedni zbiorniczek K N O trzy, czyli azotanem potasu, i teraz w tym momencie, wracając z powrotem do mineralizacji Seachemem, musiałem po prostu zrezygnować z tej formy azotu i zastąpiłem ją azotanem wapnia i azotanem magnezu. Ale o nawożeniu może troszeczkę później. Więc tak, wodę do podmian dwadzieścia pięć litrów tygodniowo szykuję w następujący sposób. Woda jest zbierana przez około trzy i pół godzinki do zbior-, do baniaczka, jest odstawiana na cały dzień albo całą noc i tak średnio po około kilkunastu godzinach, czasem po dobie całej, pełnej, yy, wodę taką wlewam do akwarium, tak, po wcześniejszym spuszczeniu dwudziestu pięciu litrów z zbiornika. Błędem moim jest to, że ostatnio troszeczkę zaniedbałem sposób rozpuszczania mineralizatora. Wcześniej starałem się go wcześniej wrzucić do tych dwudziestu pięciu litrów i, i taką już odstałą wodę z tym mineralizatorem, który się dobrze rozpuścił, wlewałem do akwarium.
Ostatnio tego nie zrobiłem. Jeżeli ktoś stosował mineralizator z Seachema, wie, że ma on dosyć sporo grudek, które ciężko jest bardzo dokładnie rozkruszyć, a tym bardziej rozpuścić je szybko w wodzie. Ostatnio troszeczkę narobiłem sobie problemów i mam nadzieję nie, ale taki mały, delikatny strzał w kolano w związku z tym, że rozpuściłem w litrze wody na szybko siedem gram mineralizatora. Już później dowiedziałem się, że jednak to była troszeczkę za duża dawka, ale o tym później. Rozpuściłem to w litrze wody, wymieszałem ile mogłem i wlałem do wcześniej, wcześniej wlanej wody do akwarium, zwykłej czystej wody R O. Testy zrobiłem na drugi dzień, jakieś tam wyniki mi wychodziły, a z kolei po dwóch dniach, robiąc ponownie testy, wyniki były troszeczkę inne i doszedłem do wniosku, że jednak te grudki, które tam powpadały, rozpuściły się po tych dwóch dniach i zmieniły parametry wody. Na szczęście nie była to jakaś straszna zmiana, więc nie było z tym problemu. Jak u mnie wygląda, oprócz zbierania wody i mineralizowania wody R O, cała ta procedura nawożenia, tak, przygotowania wody. Standardowo ja zawsze skupiam się na początku na tym, żeby ustalić odpowiednie wartości tej wody mineralizowanej, czyli w tym momencie uzyskać odpowiednie stosunki C A M G. W przypadku Seachema, gdzie potas też jest w tym mineralizatorze, zależy mi, żeby to dobrać tak, aby ten potas nie był zbyt wysoki. No i taką wodę, jak już mam sprawdzone po dwóch, trzech, czterech podmiankach, przykładowo, tak jak wcześniej sypałem na dwadzieścia pięć litrów pięć gram tego mineralizatora i wychodziło naprawdę wszystko w porządku. Tam delikatnie uzupełniałem około pięć P P M potasu, bo wychodziło ciutkę mniej niż bym chciał. Więc ja tak sobie zawsze ustalam, jak to ma wyglądać. Mam już stałą dawkę mineralizatora i tego się trzymam, czyli to jest u mnie niezbędne, niezmienne. Później do te całej reszty dostosowuję resztę nawozów, czyli staram się trzymać tych stosunków dziesięć do jednego N P, N P K, przepraszam, azot, fosfor dziesięć do jednego i co najważniejsze, drugie stosunki, jakie u mnie są sztywne i staram się tego trzymać, to jest magnez potas, tak. Tutaj zazwyczaj pilnuję tego, żeby te stosunki wszystkie były w miarę tak jak trzeba. O ile dobrze pamiętam, dwa do jednego magnez potas powinien być, więc przepraszam, potasu dwa razy tyle co magnezu.
I tego, tego się trzymam. Zawsze staram też sobie na początku zrobić taki miks nawozów. Azotu dodaję tygodniowo około dziesięć P P M i jeden P P M fosforu i tego się trzymam. Później powolutku, jak akwarium już poznaję, tak, bo to nie jest powiedziane, że te dawki będą idealnymi dawkami tygodniowymi, że dziesięć P P M to wystarczy azotu i ten jeden P P M fosforu tak samo i też całej reszty, tak, bo do tego dochodzą jeszcze mikroelementy, dodatkowo jeszcze nawożę żelazem, ale o tym za chwilkę. Dlatego ja zawsze staram się te akwarium moje, nowo założone, poznać i mierzę sobie. Po prostu za pomocą testów jestem w stanie stwierdzić, ile w danym tygodniu, w przeciągu tam dwóch, trzech, pięciu, siedmiu dni, w zależności jak często robię testy, ile akwarium, jak ja to mówię, zjadło jednego pierwiastka, drugiego, trzeciego, czwartego, tak, jakie jest zapotrzebowanie na te wszystkie pierwiastki w tym akwarium i według tego, co zaobserwuję po, po zrobieniu testów, staram się dostosować nawożenie. W tym momencie u mnie podawane jest dziesięć mililitrów azotu, dziesięć mililitrów fosforu, dziesięć mililitrów mikro z Intermagu i ten, ten nawóz mikro z Intermagu jest wzbogacony o trzynastoprocentowy chelat żelaza, do około zero przecinek pięć P P M tego żelaza jest dociągnięte, więc ja tak to robię i w zależności od tego, czy potrzebuję więcej fosforu, to daję dawkę razy dwa, razy trzy, zależy, tak, w tym momencie daję dawkę fosforu razy dwa, a azotu na razie nie daję wcale, więc to, co jest z przemiany materii, tak, to, co wszystko akwarium produkuje, tak, to, co rybki produkują, jest przetwarzane, to zostaje wszystko przez akwarium na bieżąco wykorzystywane. Ja tutaj nie muszę na razie dodawać. Mniej, mniej więcej po tygodniu jest około dziesięć P P M-ów, także naprawdę gdyby była sytuacja, że coś się zmieni i nagle tego azotu będzie mało, ja tam wtedy sobie delikatnie będę nawoził tym azotem. Tak jak wcześniej wspomniałem, zrezygnowałem z nawożenia azotanem potasu, przerzuciłem się na azotan wapnia i magnezu. Mam te, te, z tych dwóch składników mam zrobiony jedną buteleczkę nawozu. U mnie te buteleczki są po dwieście pięćdziesiąt mililitrów i tego się trzymam. Dla mnie to jest najciekawsza forma przechowywania. dwieście pięćdziesiąt mililitrów starcza na około miesiąca, jeżeli wszystko podaję po dziesięć mililitrów dziennie i jest tak w sam raz. Nie są to duże buteleczki, łatwo to schować, a rozrobienie nawozów to też nie jest duży problem. Fosfor rozpuszczam z soli K H dwa P O cztery, diwodorofosforan potasu, chyba najbardziej popularne źródło potasu, fosforu, przepraszam.
Tak, najbardziej popularne źródło fosforu. Każdy chyba to stosuje. Potas podaję z soli K dwa S O cztery, siarczan potasu. No i tak jak wcześniej wspomniałem, żelazo uzupełniam chelatem trzynastoprocentowym. I tak to u mnie wygląda. Nie robię testów tak naprawdę bardzo często. Ostatnio troszeczkę z, w związku z tym, że jest wielka akcja Zostań w domu i ten wirusik nasz trochę spowodował, że musiałem siedzieć w domu, więc z nudów robiłem tak naprawdę częściej te testy. Obserwowałem, jak to wszystko wygląda i jakoś to tam w miarę wyglądało. Yy, bardzo ciekawa rzecz, mianowicie to, jak uciekł mi ostatnio potas. Dalej nie wiem dlaczego. W ciągu dwóch dni około czternastu P P M. Nie wiem, czy to był błąd w testach, wątpię. No ale, ale jest to ciekawe. Mam nadzieję, że jakąś odpowiedź dostanę. Może ktoś z Was jest w stanie mi odpowiedzieć, jak to się mogło stać i czy jest to możliwe, tak? No dobra. <clears throat> W miarę tak pokrótce Wam opowiedziałem o tym moim nawożeniu. Myślę, że zrobię jeszcze nie raz odcinek, który będzie poświęcony dokładniejszemu omówieniu tej formy nawożenia, tego jak ja to robię, bo myślę, że warto. Ma-, warto, wydaje mi się, wspomnieć o tym, jak nawozi się za pomocą soli, bo nie każdy to wie, szczególnie młodzi, początkujący akwaryści często zadają pytanie, często też próbują, nie mając wiedzy, coś tam razem mieszać sobie i nie zawsze to dobrze wychodzi, a nie każdy chce też dużo pieniążków wydawać na gotowe nawozy. Ja jestem zwolennikiem taniej akwarystyki i odkąd zacząłem bawić się akwarium, od tamtej pory stosuję takie właśnie najtańsze z-, sposoby. Nie powiem, że nie kupuję czasem mm, jakichś droższych produktów potrzebnych do akwarystyki, bo choćby nawet ostatnio kupiłem żelazo, glukonian żelaza Seachema Iron i nie jest to tani preparat, ale warto czasem spróbować. Tak czy siak myślę, że może jeszcze jakieś odcinki będą dokładniejsze, z dokładniejszym omówieniem tego nawożenia. A jak na razie musicie się nacieszyć tym, co jest. Jak widać, roślinki coś tam w miarę rosną. Ostatnio miałem problem z zielonym nalotem na roślinkach, szczególnie na alternatorze Reinecki Rosanervig. Wydaje mi się, że jest to wolno ros-, jest to wolno rosnąca roślina, więc może też przez to ten osad zielony na niej się szczególnie osadza. Ale już powolutku wychodzi wszystko na prostą. Niedługo, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będą małe zmiany. Jak już uporam się z tymi zmianami, to wrzucę jakiś tam krótki filmik, żeby Wam pokazać co i jak, jak to wygląda. Gdybyście mieli jakieś pytania, to śmiało możecie pisać w komentarzach lub odezwać się choćby nawet na grupie Akwarium Roślinne.
Na Facebooku jest fajna grupa, nowo powstała, akwarium domowe. Akwarystyka domowa, przepraszam. Zachęcam. Zachęcam do udziału, do zapisywania się do tej grupy. No i co? Do zobaczenia, cześć!